Dzień dobry, witamy Państwa ponownie z Parku Leśnego. Morze Śródziemne i Afryka. Jak widać 40-43, wystawa. Moim i Państwa gościem jest dr Daniel Koreś, IPN Wrocław. Mamy tylko 17 minut, bo tyle nam zostało kart, bo tak dużo rozmawialiśmy wcześniej. Jesteśmy tak nieprzygotowani do dzisiejszej dyskusji, bo to, proszę Państwa, 3 godziny już za nami. Afrika Korps, no też nie, chyba więcej do tej legendy nie będziemy mówić, bo nawet nie przystoi. Natomiast jest to dla mnie trochę niezrozumiały fenomen, inaczej, fenomen tak bitwa o Anglię, taki propagandowy. Lis pustyni, Rommel, kilka ciekawych jego akcji, wykorzystanie broni pancernej, wykorzystanie terenu, bezwzględność w jego walkach, a z drugiej strony przegrywa z Enigmą, przegrywa z osobowymi źródłami informacji, na których polega, tak, bo jednak siatka w Kairze kłamała go trochę lub była zinfiltrowana. No ale w każdym razie tak, to Niemcy lądują w tym lutym 1941 roku w Afryce, zostają tam do końca. No ja pamiętam z nich wszystkich no, kilka rodzajów broni i to, że byli fajnie pomalowani. Że ta broń była fajnie pomalowana.
No tak, no bo wyglądali oryginalnie, no, na tle reszty armii niemieckiej w tych feldgrauach, czy potem nawet w jakichś tam różnych panterkach, to oni w tych jasnych mundurach, specjalnych czapeczkach, tak, goglach, krótkich spodenkach, właśnie malowaniu pustynnym, słynny znaczek z palmą i ze swastyką Deutsche Afrika Korps.
Ale też, no i z takim filmem propagandowym, gdzie jajka smażono na burcie czołgu.
Tak, był taki film.
Był taki film, nie?
Był.
Proszę Państwa, Niemcy dają do Afryki nową jakość broni. Anglicy nie zdążyli zapoznać się z tą bronią, bo uciekli szybko do Dunkierki i uciekli w ogóle z Europy, tak? Natomiast mając, tu w poprzedniej rozmowie padło czołgi Matylda, które rozniosły Włochów, okazało się, że one nie rozniosły wcale Niemców, tylko zostały rozniesione przez Niemców.
Ale sprawiło im dużo problemów, to zdecydowanie.
Tak, ale oczywiście.
To...
No i potem mamy, ale mamy też pojawienie się legendy. I to jeżeli legendą pierwszej, drugiej wojny światowej jest Sztukas, legendą jest też dla mnie działo 88 mm.
No na pewno, no, chyba Afryka to taki najbardziej spektakularny moment, w którym 8,8, jak Niemcy to nazywali, osiągnęło ten status broni kultowej.
Ja tylko chciałem Państwu powiedzieć, że tę broń kultową widzimy w jednym z odcinków Czterech Pancernych, gdzie czołg T-34 jedzie na wprost tych dział i to działo niszczy ten czołg.
Ale na Pradze tam, tak.
Tak, i proszę Państwa, jest też tak, że w te działa zostają potem zaopatrzone tygrysy, tak?
Ale trochę inny, trochę inny. To była wersja czołgowa armaty.
Ale inaczej. Ale umówmy się, że pomysł, żeby duże kalibry dawać do czołgów, pojawił się z tych dział 88.
Mhm. Tak. Z działem 88 mm, to jak już jesteśmy przy kultowej rodzaju broni, jak jesteśmy, to krótko.
Ale mamy 14 minut jeszcze.
Z działem 88 mm to nie tyle nawet wielkość tego działa, tego kalibru, tylko moment wylotowy. Znakomita konstrukcja, jeśli chodzi o moment, prędkość wylotową pocisku, która powodowała, że z broni, która była początkowo przeciwlotniczą, bo to było flak, czyli Flieger Abwehrkanone, czyli działo przeciwlotnicze, które Niemcy zaczęli właśnie w Afryce przede wszystkim używać jako broń przeciwpancerną.
Tak, tak, tak.
Ta prędkość początkowa właśnie na te czołgi Matylda okazało się jedyną bronią, która dawała radę. Ponieważ z Matyldą było tak, Matylda posiadała słabą armatę, ale miała bardzo mocne opancerzenie. W momencie, w którym Matyldy znajdowały się na wyposażeniu wojsk brytyjskich, Niemcy posiadali jako armaty przeciwpancerne działa albo 37, albo góra 50 mm.
I to, proszę Państwa, znajdują się w parku, gdzie jest strzelnica przeciwpancerna i to, co Państwo tu widzicie, to są właśnie te małe działa. Gdyby to było 88, to tej strzelnicy by nie było wcale.
Więc okazało się, że działa, które miały służyć do obrony przed samolotami, zaczęto kierować do strzelania na wprost, oczywiście używając innej amunicji. Przystosowano je do tej amunicji i okazało się, że jest strzał w dziesiątkę. Że te działa z dużej odległości są w stanie niszczyć nawet najmocniej opancerzone Matyldy dwójki, no, które no, rzeczywiście zrobiły zmianę tą technologiczną ze strony brytyjskiej. Ale ja się pozwolę z tobą nie zgodzić, że akurat to tylko sprzęt, zmiana sprzętowa tak naprawdę. Ja uważam, że Afrika Korps, Deutsche Afrika Korps to jest przede wszystkim zmiana taktyki działania.
Ale technologii, organizacji, całej...
To jest zmiana
Tak, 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 tak.
taktyki działania, tak? Ponieważ Rommel
No, Afryka to była wojna manewrowa, wojna pancerna, tak? Duże tereny, duże odległości.
z jednej strony tak, ale z drugiej strony już tu wcześniej żeśmy rozmawiali, że tę ogromną przestrzeń kanalizowały pewne ograniczenia w postaci dwóch dużych szlaków komunikacyjnych, kilku przełęcz na łańcuchach górskich, co oznaczało, że jak się zakorkowało taki szlak czy taką przełęcz, no to już był problem, to trzeba było zacząć kombinować.
Tak.
I tu Niemcy stali się mistrzami tej kombinacji, tak? Rommel się stał mistrzem tej kombinacji. Obchodzenie skrzydeł, przerzucanie dużych oddziałów pancernych przez pustynię, która wydawała się no, nie do przejścia tak naprawdę, tak?
Nie do przejścia. No jednocześnie Afryka Korps,
Firmowe jego ataki skrzydłowe, obchodzenie pozycji.
ale zużywała przez to dużo paliwa, tak? W związku z tym trzeba było prowadzić dużo konwojów.
No i to niosło za sobą odpowiednie skutki, tak?
Tak.
Oczywiście jego działania przynosiły skutek przy przede wszystkim znacznie mniejszych siłach, niż jakim dysponowali jego przeciwnicy, tak? Umówmy się, Deutsche Afrika Korps, czy potem Panzergruppe Afrika, a na końcu Panzerarmee Afrika, to tak naprawdę kościec tego to 5. Dywizja Lekka, którą potem zamieniono w 21. Dywizję Pancerną i 15. Dywizja Pancerna, czyli dwie duże jednostki pancerne. Do tego dochodziła 90. Dywizja Lekka, a potem jeszcze do tego doszła dywizja, 164. Dywizja Lekka, czy też Dywizja Afrykańska, jak ją nazywano, w której służyło skądinąd całkiem sporo Niemców, którzy wcześniej byli w Legii Cudzoziemskiej i znali specyfikę walki w Afryce. To mamy 4 dywizje, z tego dwie pancerne, tak? Tak naprawdę siły te w najwyższym szczycie rozwoju Panzerarmee Afrika liczyły może 50 tysięcy Niemców tak naprawdę? 50 tysięcy. Czołgów w tych dwóch dywizjach pancernych 250. To były maksymalne rzędy wielkości, 250. Oczywiście pozostałe, bo jak patrzymy często na te stosunki sił, to mówimy o znacznie większych liczbach. 110, 120 tysięcy, 150 po stronie osi, ale to reszta to były oddziały włoskie. Jak mówimy, że było 700 czołgów po stronie osi, to było 250 niemieckich, a pozostałe były włoskie, tak? Więc tego kośćca było naprawdę niewiele, a on decydował o wszystkim tak naprawdę. To jest jedna rzecz. Druga rzecz. Niemcy stosowali tak zwane działanie zadaniowe, czyli nie przywiązywali wagi do organizacji. To znaczy każda jednostka miała swoją wewnętrzną organizację. Podział na pułki, tak, dywizjony, bataliony. Ale Niemcy działali bardzo elastycznie. Wyciągali w razie potrzeby. Brali coś od Włochów, brali coś z różnych dywizji, tworzyli, zlepiali to w jedną całość, nazywali to Kampfgruppe, czyli grupa bojowa, stawiali na tym czele odpowiedniego oficera i wydawali mu odpowiednie zadanie. Tak działał Rommel. Kolejna rzecz. Dowodzenie Rommla było dowodzeniem na pierwszej linii frontu. On nie dowodził jak włoscy generałowie w takim stylu pierwszowojennym, tak? Że
Czyli włoscy generałowie dowodzili jak Jagiełło, a on dowodził jak Jungingen.
oni raczej z tyłu, poprzez łączników, a że łączność nie mieli wcale dobrze zorganizowaną, więc to wszystko kulało, to wszystko ten. On dowodził z konia, mówiąc krótko. Chociaż nie był kawalerzystą bynajmniej, chociaż nie był z pochodzenia kawalerzystą.
Ale stąd też mit Rommla jako kumpla żołnierzy, tak?
Był wszędzie, był wszędzie, był zawsze przy pierwszej kolumnie.
Tak.
Oczywiście, co jest paradoksalne, to nie był niemiecki styl dowodzenia do końca, bo u Niemców było bardzo niedobrze widziane, jak się dowódca wyższego szczebla wtrącał dowódcy niższego szczebla w jego zakres kompetencji, a Rommel robił to
Oczywiście. Ale umówmy się tak, że jednak sztuka to jednak są, po to są szczeble i te inne rzeczy, żeby dowódca nie siedział na początku frontu, tak?
co chwilę. Ale w Afryce spełniało to swoją rolę, dlatego że był problem z łącznością, był z rozciągnięciem linii, czyli on kontrolował, był na bieżąco, miał pełne informacje i sam, że tak powiem, obserwował pole bitwy.
Ale tak, ale i z rozciągnięciem linii, dlatego też jest sławny wóz dowodzenia Rommla.
Tak, ale umówmy się, że Rommel został dowódcą Afrika Korps nie z racji swoich spektakularnych jakichś czynów, no bo jego 7. Dywizja Pancerna w 40. roku na przykład nie miała tak często, tak spektakularnych nieraz osiągnięć, jak na przykład inne dywizje pancerne. Rommel był za to w czasie na początku wojny, był dowódcą kwatery polowej Führera i był bardzo blisko Hitlera. Stał się, dzięki temu miał dojście do Goebbelsa, miał bardzo dobre kontakty w partii i został wybrany jako człowiek, którego z góry wykreowano na bohatera wojennego.
Oczywiście cała machina propagandowa aż...
Stąd na Deutsche Afrika Korps były wszystkie światła niemieckiej machiny propagandowej jakby od samego początku położone.
Tak.
A co jest ciekawe,
Czyli wracamy do rozmowy sprzed roku, tak? Bitwa Anglia to jest pierwsza bitwa propagandowa, Afrika Korps jest to kolejną
tak, oczywiście.
sprawą II wojny światowej, gdzie przede wszystkim propaganda istnieje.
I kolejna rzecz, też istotna, też propagandowo przez Niemców wykorzystywana. Tu wojnę toczono honorowo, pokazywano Deutsche Afrika Korps jako niemieckich, germańskich, teutońskich rycerzy, którzy walczą honorowo.
No właśnie, ale wiesz co, ale tak właśnie mnie to zastanawia jedna rzecz. Nie żadna nazistowska, tak? Nic. Do tej pory to jest DAK, Deutsche Afrika Korps, bo
Ale Niemcy nie używali w swoich jednostkach nazw nazistowskich najczęściej.
dobrze, ale teraz, ale historiografia teraz, ta obecna, współczesna, mówi, że to walczyli naziści. A w przypadku Afryki jednak walczyli tam prawdziwi, jak to mówisz, Teutoni.
No tak, no to <laughs> ja powiedziałem, że oni tak to przedstawiali, a nie, że ja tak powiedziałem, żeby nie było. <laughs> Przepraszam, to proszę mnie w takie nie ubierać, w takie ten. Bo wielu nazistów znajdowało się wśród tych, którzy walczyli.
Nie, oczywiście, ale nie, tutaj sobie śmiejemy się z tego, że z zacieraniem historycznych pewnych rzeczy, tak?
Ale jest jedna rzecz, na którą też warto zwrócić uwagę i która pokazuje jakby sposób dowodzenia i walki Deutsche Afrika Korps czy tam Panzergruppe Afrika. Straty w oficerach najwyższego szczebla, jakie ponosił DAK od 41 do 43 roku. Kilku zabitych dowódców dywizji pancernych w akcji, na pierwszej linii. Iluś wziętych do niewoli. Rommel sam parę razy był bardzo blisko <laughs> tego, żeby trafić do niewoli. To pokazuje ten sposób dowodzenia. Agresywność, walka na pierwszej linii i działanie z inicjatywą niewielkich oddziałów. To jest coś, że działali bardzo często, te kampgrupy działały w stosunku sił mniej więcej 1 do 5.
Czas nas goni, czas nas goni, czas nas goni. Inaczej, 100 km zabrakło Rommelowi do sukcesu, czyli zabrakło mu o wiele więcej, tak?
Nie, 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 to nawet nie chodzi o kilometry.
Właśnie, o to.
Zabrakło <laughs> paliwa, czołgów, samolotów <laughs> i amunicji.
Paliwa, paliwa, <laughs> paliwa i paliwa. Tak, ale generalnie na mapie ładnie to wygląda, tak? Że zabrakło mu 100 km.
Tak. Nie, to jest mit. To był mit, który tworzono świadomie. Zabrakło po prostu tego zaopatrzenia, tych portów, możliwości przerzutu odpowiedniego zaopatrzenia, ale też i możliwości, które Niemcy mieli, żeby kierować tego zaopatrzenia do Afryki. Padło to już w czasie tej tutaj rozmowy. Afryka była, nawet ja bym powiedział, trzeciorzędnym.
Tak.
Trzeciorzędnym, chociaż z propagandowego punktu widzenia istotnym, a im bardziej sukcesy brytyjskie i Amerykanie się pojawili w Afryce, tym bardziej Hitlerowi zaczęło świtać w głowie, że jak tej Afryki nie obronią, to za chwilę oni z tej Afryki wybiorą sobie tylko miejsce, gdzie będą mogli wylądować.
Gdzie będą?
I wybrali po kolei Sycylia, Włochy, Francja. A więc Afryka stała się też istotnym strategicznie elementem.
Proszę Państwa, możemy rozmawiać dużo na temat Afrika Korps, bo to i też jest ciekawe zagadnienie, bo pojawiają się tam nowe rodzaje czołgów, typu tygrysy, rola pod koniec, rola czwórek.
No to pod koniec już tak.
Tam też usadowione jest, może nie w Afryce, ale w basenie Morza Śródziemnego kilka ciekawych książek, w tym dwie moje ulubione. Jedną to Kena Folletta, Klucz do Rebeki, która pokazuje działanie Rommla, działanie agentów, działanie Abwehry na tym froncie, bo o tym też zapominamy. Tam też jest pokazany ten wątek, którego zaczynaliśmy, czyli wątek żydowski, wątek palestyński. A drugi mój ulubiony z Morza Śródziemnego, paragraf 22. I o tym nie będziemy rozmawiali, bo tutaj reżyser kina akcji pokazuje nam, że zostało 2 minuty. Ja zapraszam Państwa do przeczytania książki Kena Folletta Klucz do Rebeki, bo to jest taka powieść naprawdę i fajny film. A paragraf 22 do przeczytania, do obejrzenia, żeby zrozumieć, co się dzieje u nas tutaj w muzeum. Dziękuję bardzo. <laughs> Pan Daniel Koreś, doktor IPN Wrocław, był moim Państwa gościem Muzeum Historyczne.
Dziękuję bardzo. I pan Marek Zawadka, <laughs> doktor.
Dziękuję bardzo. Zapraszamy do następnych podcastów, do następnych wizyt na naszej wystawie za Waszą i tylko Waszą wolność. Część druga, Afryka i Morze Śródziemne. Chcieliśmy Państwu pokazać, że Polacy też walczyli na kolejnym froncie z dużej perspektywy bezsensownej. W ich czasie na pewno nie. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.